Cole, Cole, Cole! No właśnie, ten sam Cole, którego w Powstaniu Smoków za wiele nie ma, być może w końcu otrzyma swoją szansę na to, żeby zabłysnąć, a przynajmniej Doc Wyatt daje taką nadzieję, bo jak to finalnie wyjdzie, no to zobaczymy. Hej Doc, bardzo podobało mi się, że Zane był tak bardzo w centrum uwagi w pierwszej części trzeciego sezonu. Czy jest szansa, że Cole dostanie podobną rolę w którymś z przyszłych sezonów? Nie mogę zdradzać spoilerów ani komentować konkretnych rzeczy, ale mogę ogólnie powiedzieć, że fanów Cole'a czekają dramatyczne momenty. I zanim ja poruszę tutaj moje komórki mózgowe, zanim zacznę cokolwiek analizować, tworzyć jakieś nie wiadomo czego wzięte teorie, to być może warto skupić się na tym, co już wiemy, a dokładniej mówiąc na drugiej części trzeciego sezonu i odcinkach, które wyciekły. Otóż jak ci, którzy oglądali, jak ktoś nie oglądał, to lepiej niech ten film wyłączy. W każdym razie właśnie ci, co oglądali, no to wiedzą, że Cole traci duszę, tak? A wcześniej patrzy, jak jego przyjaciele tracą duszę, więc być może ten dramatyczny moment to jest właśnie ten moment i potem jak Cole'a nie było, tak go dalej nie będzie. Taki scenariusz trzeba wziąć pod uwagę, ale jeśli nie, jeśli nie, to co wtedy? Być może Doc ma na myśli sezon na przykład czwarty. Zgadzałoby się to z wieloma rzeczami, na przykład z tym, że Cole jest w najważniejszym zestawie na początek przyszłego roku razem z Lloydem, więc no wygląda na to, że powinien być nieco ważniejszą postacią. Poza tym niektóre minifigurki mają tam też specyficzne nazwy, takie nieco nawiązujące być może do Mistrza Ziemi, ale ja o tym więcej nie mówię, przynajmniej na ten moment, więc kto wie, być może właśnie fokus będzie nie tylko na Lloydzie w przyszłym sezonie, ale Cole też nieco więcej tego czasu ekranowego otrzyma, tak jak na przykład teraz otrzymuje go Guy. To wydaje mi się, że byłaby spoczko rzecz, bo nie oszukujmy się, <laughs> Cole'a w Powstaniu Smoków no nie ma go, jest po prostu tragiczny i praktycznie się nie pojawia, także fajnie by było, gdyby, można powiedzieć, ta postać została tak odbudowana, że tak to ujmę. Wydaje mi się, że dla fanów no po prostu byłoby to coś, co sprawiłoby im przyjemność. Zasługują na to fani Cole'a, uważam, po tych wszystkich latach, gdzie był tak pomijany. Także bardzo bym chciał, żeby coś takiego miało miejsce. No ale tak jak mówię, równie dobrze te dramatyczne sceny mogą dotyczyć właśnie tego, co już widzieliśmy i w przyszłości nic z tego dalej nie będzie. Ale to już zobaczymy. Dajcie znać, co o tym sądzicie. Ja dziękuję pięknie. Hej!